Widzowie, doczekaliście się kanału, w sensie nawet nie mówiłem wam o tym kanale, że będzie taki kanał, ale twor- stworzyłem CatNap taki, znaczy <laughs> może co ja mówię, taki kanał, który się nazywa CatNap, TechnoCatNap i na nim będę robił tak, brał tutaj, mam rzeczy potrzebne do rozbrajania, po co mi one, pokażę wam. O, już wam pokazuję. Tu mam śrubokręt, jakieś wkrętarki, tu mam różne takie do tego, do tych rzeczy takich. No, takie rzeczy. I przez to będę kupował jakieś, albo brał z moich szafek telefon, bo mam tu jakieś. Muszę znaleźć jakiegoś telefona. Nieważne jaki, ważne, żeby był. Je obojętny telefon. Czy jakiegoś znajdę? Uwaga! I nie znalazłem w tej półce żadnego telefonu. Ale w tej na dole może być. Poczekajcie chwilkę. I sobie, bo zaraz sobie tu... O, mam jakiś telefon. Pyk. Jeden mamy telefon. Mamy jeszcze jakieś inne na pewno. Taki mamy telefon, rozbity widać. O! Ja tego szukałem całe wieki. Fidget spinner. One były popularne mega w dwa tysiące siedemnastym. Biorę go. Uwielbiam fidget spinnery. Szukamy dalej tego telefonu. Nie wiem, gdzie go znaleźć, dlatego widzimy się, aż go znajdę. Dobra, widzowie, nie znalazłem żadnego innego telefonu, ale mamy dwa telefony i mogę je rozbrać. Zobaczcie, ten chyba jeszcze działa. Tak działa, tylko że jest taki problem, że on zniszczył mu się system. Nie pamięta nic ten telefon w ogóle. A tu mamy taki stary, rozbity już widać, bo gdy takie są kolory rozbitkowe, to znaczy, że był rozbity. Nie wiem czym. O, i można go też rozkręcić. Dlatego widzowie, na następnym filmie pokażę wam, jak je rozbrajam. Dlatego widzimy się w następnym filmiku. Bye!